Akademii Morskiej, wszystkich naszych absolwentów Alma Mater, czyli tych, którzy kochają. Rybacy też są zawsze tu z nami, ale, ale nie widzę aktualnie, a wiedzą i nawet sztandar rybacki kazali wynieść, tam stoi w portierni. No ale kochani, jesteśmy. Ważne, że jesteśmy, bo chcielibyśmy znowu zaakcentować, że żyjemy i że marynarstwo żyje. I że pamiętamy, że, że mamy marynarzy tu w Szczecinie. Przecież. Przecież już tyle razy mówimy, że tam na trasie zamkowej zaczynają się wody morskie, a tam jest przecież port morski, czyli Szczecin jest morski. I wielokrotnie to mówimy, że jednak pragniemy kultywować i pokazywać te tradycje, takie jak, jak Dni Morza. Jak Dni Morza. I właśnie przypomnę, kochani, że cały miesiąc, cały miesiąc czerwiec mamy Dni Morza. Zaczęliśmy od koncertu tym, którzy nie powrócili z morza, na cmentarzu. Potem były liczne, liczne imprezy zorganizowane przez nas albo przez nas e, kochanych i naszych przyjaciół, takich jak pani Neugebauer, gdzie byliśmy w rejsie, w rejsie, piękny rejs do Betonowca i z powrotem pięć godzin, pięć godzin pięknego rejsu i wspaniałe zabawy. Ważne też nowa tradycja powstała, nowa tradycja spotkań na ulicy Maciejewicza i Leduchowskiego. Zbierają się i mam nadzieję zawsze będą się zbierali, czyli coś po nas zostanie. Bo oni to chcą, młodzi właśnie, Szkoła Podstawowa Maciejewicza pięćdziesiąt sześć i Szkoła Podstawowa Leduchowskiego trzydzieści siedem zbierają się na ulicy przy tablicach swoich patronów. I tam odśpiewują swoje hymny, pokazują swoje sztandary i razem sławią tych właśnie naszych nauczycieli, naszych promotorów. I my pokazujemy na dzielnicy, że jeszcze marynarze tu są. Bo wyobraźcie sobie, kochani, że niektórzy na pewno mieszkają na różnych ulicach, pod nazwami różnymi, ale nie wiedzą, kto to.
Ja takich znalazłem na dzielnicy Maciejewicza, gdzie mówią, a kto to Maciejewicz? A mówię, a pan skąd? A tu mieszkam. Aha, to dobrze, że pan se poczyta. Poczyta na tablicy. Ale są tacy, gdzie wystąpił Bosman i powiedział pięknie, pięknie o tej tradycji, o tym, że czterdzieści lat pływał i był razem i z nami, i jest, i brawo, i tak dalej. Także jeszcze są tacy ludzie i my to kultywujemy i pragniemy, żeby ich, ich nakłonić do dalszego, dalszego działania. Za chwilę przecież ruszymy nie, na cmentarz. Na cmentarz, gdzie apel będzie tym, którzy nie powrócili z morza. Pięknie odnowiony pomnik. Pomnik, który chwałę przynosi wszystkim nam, marynarzom. I tam będziemy składać kwiaty. A potem ruszymy na skwer kapitanów i też dalszy ciąg. A zakończymy nasze, nasze Dni Morza mszą świętą jutro o godzinie dwunastej. Mszą świętą za tych, co na morzu. Także, kochani, cieszę się, że my jeszcze jesteśmy i proszę, proszę, byśmy namawiali wszystkich, żeby pamiętali, że my mamy morze tutaj w Szczecinie. A teraz proszę panią prorektor Agnieszkę Deja, jak zwykle kochana, o powiedzenie tych pięknych, pięknych słów, które zawsze mówi z nami.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że właśnie kultywujemy tę tradycję, bo Politechnika Morska to uczelnia, która wywodzi się, tak jak pan kapitan Grycner powiedział, od P S M-ki, czyli tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy rok, później po kolei i Wyższa Szkoła Morska, Szkoła Rybołówstwa Morskiego. To te uczelnie, które dały podwaliny do tego, żebyśmy dzisiaj byli Politechniką Morską. Politechniką, która przede wszystkim dzisiaj kształci specjalistów w szeroko pojętej gospodarce morskiej. Należy też o tym pamiętać, że świat się zmienia, zmieniają się, e, warunki, okoliczności, ale też zmienia się nasz region i tym samym coraz większych gamy specjalistów gdzie wspólnym mianownikiem jest morze, potrzebuje nasz region. Cieszymy się, że te działania się rozwijają, że jesteśmy wizytówką Szczecina i bardzo często naprawdę zarówno władze regionu, miasta w końcu też to zauważają. Więc dobrze, że jesteśmy, dobrze, że się pokazujemy. I drodzy Państwo, ja wiem, że może tego tak jeszcze wszystkiego nie widać, ale mm, chociażby byłam ostatnio na takich uroczystościach dotyczących trzydziestolecia takiego programu edukacji morskiej. I proszę mi wierzyć, że faktycznie te dzieciaki są. Realizowany jest ten program, pokazujemy, że jesteśmy morscy i no, ja będę się starać tutaj jako przedstawiciel na pewno Politechniki Morskiej dbać o to, żebyśmy łączyli pokolenia. Od tego najmniejszego, od przedszkola do panów kapitanów, oficerów, mechaników, tych wszystkich, którzy mają bardzo długie tradycje, jeśli chodzi o kształcenie morskie. Także warto pokazywać, warto mówić, warto rozmawiać, ale przede wszystkim też e, warto właśnie uświadamiać, że dzisiaj gospodarka morska to naprawdę szeroki wachlarz możliwości, szczególnie w dobie tego, co się dzieje, e, rozwoju chociażby branży offshore'owej i prosiłabym, żeby też o tym nie zapominać. Zmieniamy się, zmieniamy się na dobre, rozwijamy się. Nasza uczelnia przede wszystkim też no, buduje nowe symulatory, nowe ośrodki, powstaje ośrodek ratownictwa morskiego, że my o tych tradycjach morskich, drodzy Państwo, naprawdę nie zapominamy i będziemy je kultywować. Także w imieniu Jego Magnificencji Rektora składam najserdeczniejsze życzenia całej braci morskiej, kapitańskiej, mechanicznej. Oby nam się działo. Dziękuję ślicznie.